Kochani, witajcie na tym moim odcinku, na moim kanale. Nazywam się Rafał, witajcie kochani. Długo, długo mi nie było, ale po prostu jestem wrobiony, po prostu nie miałem czasu, kochani. Jak tam w ogóle wasze życie w ogóle się dzieje? Kto jest na kanale, to byłoby super, kochani. Kocham bardzo was w ogóle, kochani. Dziękuję, że jesteście ze mną do końca, naprawdę po prostu dziękuję z całego serca. I po prostu bardzo dziękuję za lajki i za komentarze. Dziękuję wam wszystkim serdecznie, kochani. To jest dzisiaj taki materiał o vlogu, żeby nie było, kochani. Jak tam w ogóle u was, dajcie znać w komentarzach w ogóle. Jestem, wróciłem, kochani, jestem, wszystko dobrze jest w ogóle. Jestem zdrowy, jak widać w ogóle. Dzisiaj piękna pogoda jest w ogóle, wam powiem, kochani, i jest po prostu super, jest po prostu pięknie. Jak tam w ogóle u was, to dajcie znać w komentarzach w ogóle, bo jestem bardzo, bardzo jestem ciekawy waszej w ogóle opinii, w ogóle jak tam w ogóle u was y, minął tam dzień, czy dopiero, dopiero jest, y, nie wiem, kochani, ale u mnie jest piękna pogoda, polecam po prostu, kochani. Y, krótki materiał, ale może być ciekawy, po prostu polecam go obejrzeć do końca tego materiału. Dziękuję za uwagę, kochani. Kończymy, bo po prostu e, trochę spaceruję sobie i właśnie robię sobie fotki na Facebooka, jak to polecam, wbijać i ten, i po prostu polecam. Dziękuję za uwagę, kochani, życzę wam dobre, dobrego dnia wam życzę, kochani, i widzimy się w kolejnych materiałach na moim kanale. I do zobaczenia, kochani, i pozdrawiam, kochani, was serdecznie i do zobaczenia.